Czy on chce wrócić? Witam serdecznie na wróżbie dzisiejszej z kart cygańskich. Tej właśnie talii dzisiaj używam. Mamy dwie grupy dzisiaj. Pierwsza grupa kamień z napisem Love i druga grupa aniołek biały. Wybierzcie sobie grupę. Ja Was oczywiście serdecznie witam wszystkich z osobna. Cieszę się, że jesteście. Proszę Was oczywiście o komentarze, czy ta wróżba z Wami rezonuje. Proszę Was również o lajki z kciuczkiem w górę i zapraszam na wróżby indywidualne. Napiszcie mi e-maila, mój adres e-mailowy znajdziecie w filmiku, pod filmikiem i w komentarzach, jeśli chcecie, bym Wam powróżyła indywidualnie. I ja Wam podam oczywiście opcje takich wróżb i warunki takich wróżb indywidualnych. Zapraszam najserdeczniej. Oczywiście wszystkich nowych zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Subskrybujcie, subskrybujcie, bardzo proszę, mój kanał. Zostańcie z nami. A teraz mam nadzieję, że wybraliście już przedmiot i zaczynamy od grupy pierwszej, czyli kamień z napisem Love. Czy on chce wrócić? Czy on, ona chce wrócić? Oczywiście zależy od płci. Czy wasza osoba ukochana chce wrócić?
Wdowa, śmierć, pies i złodziej. Kochani, tutaj mamy wdowę, czyli jakąś żałobę, smutek, że coś się zakończyło. Coś się skończyło między Wami, tak? Jest koniec relacji, tot, czyli jest y, śmierć. Śmierć relacji i y, smutek. Smutek po tym końcu, po tym przerwaniu relacji. Jest również jednak przyjaźń, jest również y, wierność. Ta osoba czuje się jakoś spokrewniona z Wami, przyjazna Wam. Chciałaby być wierna, jakby może nie szuka kogoś innego jeszcze. Być może jest to związek y, bratnich duszy. Czuje ta osoba, że jest to związek jakiś ważny, ale jest oszust, czyli ucieka ta osoba przed wyjaśnieniem spraw. Unika rozmowy, unika jakby dyskusji na te ciężkie wasze problemy. Ucieka przed tymi emocjami, ucieka przed wyjaśnieniem, przed rozmową. Jest tutaj jakaś irytacja, frustracja. Frustracja, jest złość na to, co się stało. Być może, że to się nie rozwinęło tak, jak ta osoba chciała, planowała. Po prostu jest ta osoba zirytowana, zezłoszczona, rozczarowana, rozżalona i smutna, że tak się to wydarzyło. Czy ta osoba chce wrócić? Nie, nie widzę tutaj powrotu. Widzę smutek, rozczarowanie, ale widzę ucieczkę. Ucieczkę przed wyjaśnieniem sprawy, ucieczkę przed powrotem. Także na ten czas nie widzę, by ta osoba chciała wrócić. Dziękuję grupie pierwszej. I zapraszam grupę drugą, która wybrała tego właśnie aniołka.
Czy Wasza osoba ukochana chce wrócić? Czy Wasza osoba ukochana chce wrócić? Czy Wasza osoba ukochana chce wrócić? Tutaj mamy znowu złodzieja, zazdrość, mamy informację, wiadomość i mamy odwiedziny. I mamy sędziego, czyli tak, ta osoba chce wrócić i porozmawiać i wyjaśnić wszystkie Wasze problemy. Tutaj jest na razie ucieczka od tych wyjaśnień, emocji, uczuć. Ta osoba być może czuje się oszukana, czuje, czuje również zazdrość o Was. Zazdrość, bardzo jakaś taka niska energia tutaj, zazdrości, ucieczki, lęk jakby przed być może emocjami, przed zaangażowaniem. Ale mamy tutaj wiadomość. Wiadomość, która przyjdzie, wiadomość, która nagle tutaj właśnie będzie przysłana, karta wiadomości i odwiedziny. Odwiedziny i wyjaśnienie spraw, balans, harmonia, czyli sędzia wyjaśnia wszelkie problemy, tak? Czyli wiadomość, odwiedziny, spotkanie i wyjaśnienie wszystkich jakichś tu konfliktów, problemów. Czyli w tej grupie numer dwa mamy tak, ta osoba chce się spotkać, wyśle jakąś wiadomość odnośnie tego i będziecie wyjaśniać swoje sprawy. Niech się dzieje, kochani.
Do usłyszenia już wkrótce.